Cześć! W tym filmie powiemy o bezpieczeństwie makr, a dokładnie o zaufanych lokalizacjach. Czym jest zaufana lokalizacja? Zaufana lokalizacja to folder bądź podfolder, w którym przechowujemy nasz plik z makrami i w momencie, gdy zostaje uruchomiony, nie pojawia się komunikat z powiadomieniem o włączeniu zawartości. Spójrzmy, w momencie, gdy uruchomię nasz plik, pojawia nam się dokładnie belka, na której widzimy, że pojawia się ostrzeżenie o zabezpieczeniach. Czyli, że makra zostały wyłączone i jeżeli chcemy, to możemy takie makra włączyć, czyli aktywować. I teraz w momencie, gdybyśmy to zrobili, tak, nasze makra zostałyby jak najbardziej przywołane i uruchomione. Gdybyśmy jeszcze mieli jakiekolwiek zdarzenia, które obsługują na przykład otwarcie naszego skoroszytu, to one również zostałyby w tym momencie wykonane. Natomiast jeżeli chcielibyśmy, aby stworzona lokalizacja, w której będziemy przechowali makrę, zawsze pozwalała na to, aby wszystkie pliki tam znajdujące się uruchamiały nasze pliki z makrami bez pojawienia się tej właśnie oto informacji, należy dodać zaufaną lokalizację. Jak to zrobić? Już pokazuję. Należy udać się na kartę deweloper. Jeżeli nie mamy jej aktywnej, zapraszam do jednych z wcześniejszych filmów, gdzie pokazuję, jak to zrobić. Dlatego też przechodzę na kartę deweloper i wybieram polecenie bezpieczeństwo makr. Klikając bezpieczeństwo makr, możemy zobaczyć tutaj zakładkę zaufane lokalizacje. Przechodząc, w tym miejscu dodajemy ścieżkę, która będzie właśnie między innymi tą naszą zaufaną lokalizacją. Dlatego też klikamy na polecenie dodaj nową lokalizację. Wprowadzamy w tym miejscu naszą ścieżkę. Ścieżka naszego pliku to była zaufana lokalizacja, więc skopiuję sobie ją, wkleję tutaj. I teraz jeżeli chcielibyśmy, aby podfoldery tej lokalizacji były również zaufane, to klikamy w checkboxa, a następnie możemy dodać jeszcze opis, który będzie mówił o tym, co ewentualnie tam się znajduje i wybieramy OK. W tej sytuacji zostaje dodana nasza lokalizacja i teraz, aby ta lokalizacja była zaufana, potwierdzamy OK. I od tej pory, jeżeli będziemy uruchamiali pliki z rozszerzeniem XLSM, które mają makra, nie będziemy widzieli tego komunikatu. Przypomnę, że ten komunikat, który teraz widzimy, pojawia się też dlatego, że na karcie developer ustawione makra są właśnie między innymi w ten sposób, żeby były wyłączone, ale żeby pojawił się komunikat z powiadomieniem. I właśnie między innymi ta opcja powoduje, że wyświetla nam się dokładnie tabelka. Tak, to jest domyślne ustawienie, które właśnie między innymi wymusza tą sytuację. Niemniej jednak, jeżeli pozamykamy program i ustawienia i teraz ponownie spróbujemy uruchomić makro witające użytkownika, bez znaczenia czy pierwsze, czy drugie, to z uwagi na to, spójrzmy, że nasza lokalizacja jest zaufana, uruchamia nam się właśnie między innymi od razu plik. Z uwagi na to, że dodałem zdarzenie Workbook Open, uruchamia nam się nasz message box, czyli okienko, które wita nas w programie Excel. I tak właśnie działają zaufane lokalizacje, jeśli chodzi o bezpieczeństwo makr. To tyle w tym filmie. Dziękuję i zapraszam do kolejnego.